Jesienią w mieście pojawi się 100 nowych drzew i blisko 1000 krzewów. Bydgoszcz informuje. Największy zielony projekt tej jesieni miasto planuje zrealizować nad Kanałem Bydgoskim. Wzdłuż nowej ścieżki od ulicy Plażowej do Polanickiej zostanie zasadzonych 100 drzew. Będą to m.in. brzozy, klony, lipy, sosny, dęby, śliwy wiśniowe, wierzby i kasztanowce. 16 drzew pojawi się nieopodal, przy starej części kanału na wysokości pętli Wilczak. Z kolei w rejonie skrzyżowania ulicy Pomorskiej i Chocimskiej powstanie miejski sad. Zrekultywowany teren zagospodarowany zostanie m.in. krzewami czarnej i czerwonej porzeczki, jagodami i jeżynami. Wszystkie trzy zadania zgłosili mieszkańcy w czasie ostatniej edycji Bydgoskiego Budżetu Obywatelskiego. Dodatkowe nasadzenia zaplanowano też m.in. w Parku Kochanowskiego, przed Pałacem Młodzieży, na Błoniu, w rejonie ulic Waryńskiego i 16 Pułku Ułanów Wielkopolskich, a także w rejonie ulicy Wrocławskiej. Czytaj więcej na bydgoszcz.pl.